Wodzu wita w kolejnym epickim na kanale. Dzisiaj mamy drugą grę od czeskiego studia Amanita Design, słuchajcie, CHUCHEL. Gra nie ma języka polskiego, chyba. W ogóle tak się zaczyna, ja niczego nie zrobiłem, nie? Nie ma też settingów żadnych, słuchajcie. Tu są twórcy. Czyli mamy znowu przygodówkę, która ma mega klimatyczną oprawę graficzną, słuchajcie. Mega mamy. <laughs> Tak się gra zaczyna, słuchajcie. Nie wiem, mogę klikać różne rzeczy. Tu coś jest, słuchajcie. Gra chyba w ogóle nie ma języka. Dobra, słuchajcie, zróbmy, nie wiem, kliknijmy gościa. Dobra, słuchajcie. A tu coś widziałem. Dobra, czyli czekajcie, czyli ten kapelusz mu wróci. Wróci mu kapelusz. O, poczekajcie, dobra. Czekajcie, ten jest upity. Ten jest upity teraz. Te przygodówki <laughs> mają klimat. To jakaś reakcja łańcuchowa, widzę, zachodzi. I pójdzie dalej kimać, tak? Nie, poczekajcie. Ej, zobaczcie, coś w ogóle... <laughs> Ja się śmieję się, raczej to jest, słuchajcie, taka stylistyka i ten, które mogą być śmieszne, są... To jest sztuka, nie? Zobaczcie, ja w ogóle coś zrobiłem. Nie wiem co, nie wiem jak. On trochę jak wiewiór i orzeszek. Wiecie, bo widzicie tu jak kliknę. No dobra, tam było, a wcześniej było coś z wodą. Ale ja chyba od razu przeszedłem tą Zabierze mu to, nie? <laughs> Jest sprytniejszy od ciebie. Okej. Dobra. Już dalej nie idzie. Jeszcze dalej mogę? A. Dobra. Wkurzyłeś jeżyka. Udźwiękowienie jest dużo lepsze niż w tej poprzedniej gra, nie? Niż w Botaniculi. Dobra, czy mamy rozwiązywać zagadki, słuchajcie.
Nie klikamy na to. No dobra, chcę się wspinać. Drzewo się na niego spierniczy. Spadnie. Oczywiście, że spadło. <laughs>
No, oddawaj mi wisienkę.
Nie, nie chciałem tego, chciałem wisienkę. Ciekawe, czy w końcu wyjmie to, co chce. <laughs> Więc, no powiedzcie, że to nie jest zrobione dobrze. Piszcie, słuchajcie, w komentarzach, co uważacie, co myślicie. Mi się to podoba. Nie jest to mój gatunek, tak przygodówki. Point and click, ale no to jest mega klimat tutaj. A on będzie powtarzał, dobra. Powtarzasz, gościu. Dobra, to czy musimy się wspinać na ciebie? Weź ty się wspinaj. Albo nie, ty z nim pogadaj najpierw. Nie, to musisz jednak wejść do góry. Podrzucę cię. Dobra. Czekajcie, co jest klikalne? O co tu chodzi? Myślałem, że jak to odwrócę, to wiatr będzie w drugą stronę.
O, masz dłuższe ręce. Okej. Ale chyba już masz zwykłe. Znaczy, to na pewno muszę... Aha, ty weź to zrób ze znakiem. Ale weź jeszcze... Czekajcie, no poczekajcie, teraz będzie mi łatwiej, tak? No. Czekajcie, jestem... Myślałem, że będę z drugiej strony, czyli... A to spróbuj to. Okej. Teraz spróbuj. A czemu się tego nie złapałeś, chłopie? Chłopie. I teraz powinieneś na to skoczyć z góry. Oczywiście. I mu spierniczy z tym. Jaka ścieżka dźwiękowa jest oryginalna, słuchajcie. Dobra, przejdę ostatni ekran. Chyba że ta gra jest bardzo krótka i zepsuje wam zabawę, ale jeszcze spróbujemy. Zeżrę to. Nie. Nie zeżrę. Tu nie wiem, czy będę mógł coś z nim zrobić. Weź, możesz z nim pogadać? Tak, nie dasz rady, to było oczywiste. Trzeba w konkretnym miejscu? Słuchajcie, może trzeba... Nie, to nie jest rozwiązanie. Go zjadł, tak?
Dobra, kończymy, słuchajcie. No jest mega klimat, mega osobliwy taki, słuchajcie. Te zagadki są do kombinowania, nie są na razie trudne, słuchajcie, nie są też oczywiste. No jest dobrze, no słuchajcie. No to jest point and click z dużym pomysłem na siebie, słuchajcie. Coś się tu zmieniło. Podpowiedzi tam, mamy też podpowiedzi cały czas, nie? W górnym lewym rogu. O, są różne ekrany. Aha, mogę sobie przejść do tego ekranu, dobra. Bo tu odwiązaliśmy bardzo szybko zagadkę. Pytanie, jakbym włączył do prądu i tak dalej. Ale to już zobaczycie sobie sami. O, aj, to jest, zobaczcie, to nie jest koniec. O Boże, tu są te poziomy, tego jest mnóstwo, słuchajcie. Ale jeżeli będzie trzymało poziom i oprawę artystyczną, muzyczną, to jest rewelacja, słuchajcie. Dobra, dzięki wielkie, widzimy się w kolejnym epickim, słuchajcie. No tu jest dobrze, tu jest dobrze, zresztą widzicie, jak to wygląda. To musi się wam podobać, ale warto dać szansę, słuchajcie, na pewno. Dzięki wielkie za uwagę, nara.